Witaj w trzecim tygodniu naszego wyzwania Szpagat podłużny w 4 tygodnie. Dzisiaj zajmiemy się stabilizacją miednicy oraz w ciągu dalszym wzmacnianiem oraz wydłużaniem mięśni. Pamiętaj, że przed każdą właściwą praktyką szpagatową warto jest wykonać rolowanie, ponieważ przygotuje to ciało do wchodzenia w głębsze, bardziej świadome zakresy. Ułóż się wygodnie na macie. Rozpoczniemy od nastrojenia się na praktykę. Przyjmij taką pozycję, w której masz prosty kręgosłup i wycofaj delikatnie podbródek do tyłu. Zamknij oczy. Z wdechem poczuj, jak twoje żebra rozciągają się na boki. Z wydechem, jak wracają na miejsce. Poczuj, jak ciężar twojego ciała spoczywa na macie. Wszelkie napięcia, które są skumulowane w twoim ciele, oddaj do ziemi. Nie musisz tego ze sobą nosić. Nie musisz tego dźwigać. Głęboki wdech, odnajdujesz więcej przestrzeni w ciele. Wydech, rozgaszczasz się w tej miękkości. Poczuj, jak wszelka ciężkość, wszelkie napięcia spływają w dół w kierunku maty. Opuszczają twoje ciało. Znajdujesz przestrzeń na lekkość i elastyczność. Łagodnie otwórz oczy i zaczynamy praktykę. Przygotuj kostki i odłóż je z przodu maty. Zaczniemy w pozycji stojącej na początku maty. Stań swobodnie z nogami na szerokość bioder. Delikatnie ugnij nogi w kolanach. Możesz odłożyć ręce na biodra i będziemy podwijać miednicę i ją rozluźniać kilkukrotnie. To taki ruch trochę jak w pozycjach krowa-kot. Kiedy w kocie podwijasz miednicę, a w krowie wywijasz ją delikatnie do tyłu. Wykonujemy dokładnie coś takiego. To ćwiczenie stabilizuje miednicę. Patrz z boku. Jeszcze 5 sekund.
Super. Stajemy swobodnie na początku maty. Unosimy kolano w kierunku brzucha, najwyżej jak możemy. Prostujemy nogę w kolanie. Wracamy, odstawiamy ją na ziemię. Wykonamy to sześciokrotnie. Tak więc kolano do brzucha, wyprostuj nogę, ugnij, odstaw. 2, 3. Jeżeli nie prostujesz nogi, zupełnie nie ma problemu. Dążymy w tym kierunku, tylko nie musi to się wydarzyć dzisiaj. 6. Ponownie kolano do brzucha. 8 razy pulsujemy w górę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Odłóż nogę na matę i z tego miejsca prawa noga, wykrok do tyłu. Znajdujemy się w wysokim wykroku, pulsacyjnie 10 razy w kierunku maty. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zostajesz z biodrami nisko, 5 sekund w pozycji. Raz, 2, 3, obniż biodra, 4, 5. Ręce w górę i stąd przechodzimy do pozycji wojownika trzeciego. Uwaga, może być problem z równowagą. I w pozycji wojownika trzeciego 5 sekund. Raz, 2, 3, 4, 5. Stąd ręce możesz odłożyć na matę, bądź możesz wesprzeć się klockami, ponieważ będziemy starać się nogę, która znajduje się z tyłu, wykopać w górę jak najwyżej możemy, sześciokrotnie. Ja wykonam to bez klocków. Przyjmij pozycję. 6 razy noga w górę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Przejdź do wysokiego wykroku. Wyprostuj kolano, nogi z przodu. Jesteśmy w wysokiej piramidzie. Odłóż dłonie na matę bądź na kostki. Kręgosłup ma być prosty. Pięta nogi z tyłu dąży do ziemi. Jeżeli nie potrzebujesz używać tutaj kostek, odłóż ręce na matę. I stąd będziemy się dynamicznie poruszać w pozycji piramidy. Tak więc palce lewej nogi kierujemy na początku w naszą stronę, by potem przerzucić ciężar ciała trochę do przodu, unieść piętę. Będzie wyglądało to w ten sposób.
5 sekund tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Postaraj się odłożyć piętę nogi z tyłu na matę, a palce nogi z przodu również na matę. Kręgosłup prosty, nie zaokrąglamy się tutaj. Pamiętaj o możliwości korzystania z klocków. 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odłóż kolano nogi z tyłu na matę. Znajdujemy się w niskim wykroku. Stąd wycofaj biodra do tyłu, wyprostuj kolano nogi z przodu. Przechodzimy do pozycji półszpagatu. W pozycji półszpagatu chcemy, aby nasz kręgosłup był prosty. Palce nogi, która znajduje się z przodu, skierowane są w naszą stronę. Prawe biodro dąży do przodu, podczas gdy lewe biodro wycofujemy do tyłu. Oddychaj. To był mocny początek praktyki, ale nie ma być prosto, ma być efektywnie. Jeszcze chwilkę. Przejdź stąd do niskiego wykroku. Pozwól, by Twoje biodra dążyły w kierunku maty. Obniż je i stąd unieś ręce w górę i pulsuj dziesięciokrotnie w kierunku maty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zostań w swoim maksimum. Nie skręcaj tułowia. Patrzysz na wprost. Nie otwieramy tutaj biodra do boku, tylko ono ma być skierowane w kierunku krótkiej krawędzi maty. Jeszcze chwilkę. Odłóż dłonie po obu stronach stopy. Wycofaj lewą nogę do tyłu, do deski. Chaturanga. Pies głową w górę. Pies głową do dołu. Pochodź trochę w psie. I przejdź bądź przeskocz na początek maty. Skłon. Delikatnie wchodzisz w górę. Namaste.
Jesteśmy na początku maty i to wszystko wykonujemy na drugą stronę. Tym razem unieś lewe kolano w kierunku brzucha, najwyżej jak możesz. Wyprostuj nogę w kolanie, ugnij ją ponownie, odłóż na ziemię. Wykonamy to sześciokrotnie. Kolano do brzucha, prostujesz, uginasz, odstawiasz. Chodzi o to, aby wykonywać możliwie najgłębszy zakres ruchu, który jest dla nas dzisiaj osiągalny, a nie o to, by w jakiś sposób wyglądać czy dążyć do niedoścignionej perfekcji. Po prostu musisz z siebie dać tyle, ile dzisiaj jesteś w stanie. Unieś ponownie nogę w kierunku brzucha. 8 razy puls w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Odstaw nogę na matę, weź głęboki wdech i z wydechem noga do tyłu do wysokiego wykroku. Tutaj 10 razy puls w kierunku maty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Biodra zostają nisko, 5 sekund w pozycji. Oddychaj. Ręce w górę. I na wdechu przechodzimy do pozycji wojownika trzeciego. Złap równowagę i 5 sekund w wojowniku trzecim. Stąd odłóż ręce na matę, bądź przygotuj klocki i będziemy sześciokrotnie wysyłać nogę w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Odstaw nogę do tyłu. Jesteśmy w wysokim wykroku. Wyprostuj nogę z przodu. Jesteśmy w pozycji piramidy. Stąd wesprzyj się klockami, jeżeli jest to dla Ciebie konieczne. Pamiętaj o tym, że kręgosłup ma być prosty i będziemy dynamicznie przemieszczać się w pozycji piramidy. Unieś palce stopy z przodu w górę, aby patrzyły w Twoją stronę. Potem przenieś ciężar ciała trochę do przodu, unosząc piętę. 5 sekund w tym dynamicznym ruchu.
4, 5. Postaraj się odłożyć piętę na matę oraz palce stopy z przodu również na matę. Nie zaokrąglaj kręgosłupa. Odłóż kolano nogi z tyłu na matę do niskiego wykroku. Stąd wycofaj biodra do tyłu, jednocześnie prostując prawą nogę. Jesteśmy w pozycji półszpagatu. Jeżeli potrzebujesz, skorzystaj tutaj również z klocków, aby zachować prosty kręgosłup. Pamiętaj, prawe biodro ciągnie do tyłu, podczas gdy lewe dąży do przodu. Jeżeli nie potrzebujesz klocków, odłóż dłonie na matę. 5 oddechów tutaj. 3, 5. Przejdź do niskiego wykroku. Unieś ręce w górę i dążymy biodrami w kierunku maty. Pulsacyjnie 10 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozostań w swoim maksimum. Nie pochylamy się nad nogą z przodu, tylko staramy się trzymać tułów nad biodrami. Odłóż klocki na bok, jeżeli z nich korzystałaś. Dłonie po obu stronach stopy, prawa noga do tyłu, deska, chaturanga. Pies głową w górę, pies głową do dołu. Stąd przejdź bądź przeskocz na początek maty. Skłon i powolutku wchodzimy w górę. Namaste. Przejdź do pozycji siedzącej na macie. Wykonamy ćwiczenie, z którym zapoznałyśmy się już w poprzednich tygodniach. Odłóż kostki za sobą. Jedna kostka ułożona na drugiej. Odłóż swoje lędźwia na kostki, a plecy na matę. Musisz tutaj troszeczkę poeksperymentować z ułożeniem kostek, tak żeby nic Ciebie zbyt mocno nie uwierało. I stąd przytul swoje prawe kolano do brzucha. Będąc tutaj, unieś lewą nogę w górę.
I ośmiokrotnie będziemy opuszczać ją w kierunku maty. Chcemy, aby przestrzeń pomiędzy naszym kolanem a żebrami nie zmieniała się. Czyli cały czas pilnujesz tego, aby kolano znajdowało się przy brzuchu. 8 razy. Raz, dwa, trzy. Rozciągnięte palce stopy. Noga ma być tutaj aktywna. Aktywnie chcemy obniżać ją w kierunku maty. Nie ma być to pasywny ruch bez intencji. 6, 7, 8. Zostań w dole. Pulsuj ośmiokrotnie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Unieś nogę do góry. Zmiana stron. Lewe kolano do brzucha, prawa noga w górze, dąży do maty. Raz, dwa, góra, trzy, góra, cztery. Kolano blisko żeber. 5, 6, 7 i 8. Zostań z nogą w dole, pulsuj 8 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Noga w górę, dołącz do niej lewą. Powoli odłóż obie stopy na macie. Unieś biodra, wyjmij spod lędźwi kostki. Leżąc z ugiętymi kolanami, będziemy ośmiokrotnie unosić pośladki w górę do pozycji półmostu. Raz, aktywne pośladki. Dwa, trzy, zaciskaj pośladki w górze. 4, 5, 6, 7, 8. Zostajemy w górze i teraz będziemy otwierać do boku kolana i je zamykać ośmiokrotnie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Możesz odłożyć pośladki na matę. Stąd przyciągnij kolana do brzucha i przytul siebie mocno. Możesz pokołysać się z boku na bok, tak jak jest Ci wygodnie.
Wykonać taki automasaż leżąc. Ja to bardzo lubię. Mocno przytul siebie i podziękuj za praktykę. Podziękuj sobie, że znajdujesz czas na to, aby się sobą zaopiekować. Rozluźnij uścisk. Odłóż stopy na matę, możesz wyprostować nogi bądź pozostać z ugiętymi kolanami. Weź głęboki wdech i głęboki wydech. Poczuj, jak ciężar Twojego ciała spoczywa na ziemi, jak podłoga, jak mata unoszą cię, jak nie musisz się starać i wysilać, aby leżeć. Wystarczy, że jesteś. Zakończ tę praktykę z intencją bycia łagodną dla siebie, z miłością do siebie i wdzięcznością. Możesz pozostać w tej szawasanie tak długo, jak tylko potrzebujesz, a ja dziękuję Tobie za wspólną praktykę. Namaste i do zobaczenia za tydzień.